E, Okej, cześć, ja jestem Kicia. Mm, Dzisiaj mam odcinek z mikrofonem. Podejrzewam, że już takie będą mm, zawsze. E, więc no, gram dzisiaj na Moviestar. Czekajcie, muszę napisać to, żeby nie wszystko nie przeszkadzali, ponieważ e, ostatnio ciągle dostaję pytania, czy ktoś się ze mną czymś... E, <coughs> przepraszam, czy ktoś się ze mną no, czymś wymieni i to troszeczkę denerwuje. Kasuj, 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 kasuj. Boże, ten mikrofon. E, okej. Okay. Okej. E, zaproście mnie na e, tym, tym tutaj Moviestar, tak to się nazywa. Um, no, z chęcią przyjmę. Poczekajcie, muszę zobaczyć, co tam w Skype'ie się dzieje. <sighs> Tak, jestem fajna. <laughs> Jezu. Okej. Dobrze. Zamknij. Skasuj to. Odwal się. <laughs> Zamknij, skasuj to, odwal się. Omega. Wow, jedenaście przyjaciół V I P. Jestem fajna. <laughs> Tak. Dobrze, no to nie wiem. To jest to konto, które tworzyłam w ostatnim odcinku chyba? Nie, to jest inne konto. Wiecie co, aż sprawdzę sobie. Hmm. Tylko szybciutko. Ile się nagrywam? A, dwie minuty to jeszcze mamy. Trochę czasu. E, ogólnie to pobrałam e, Bandicama. Nie kupowałam go, ponieważ według mnie <coughs> ponieważ według mnie to było bez sensu e, nagrywać. Tam nie wiem, ile się chce, bo to jest głupie. Ja bym nagrywać tak dziesięć minut, ponieważ i wam się to wygodnie ogląda i, i w ogóle. Nieważne, co to jest. Nie polubiłam tego, ej.
E, idę na obiad. E, dobra, już, już wróciłam z obiadu. To niestety nie działa. Wow! Dzięki. E, dobra, no nie wiem, co ja tam jeszcze mogę wam pokazać. No ciuchy. Szybciej, please. Bo już mam cztery minuty. Ktoś wszedł na Skype'a. Juluś. Y, nie zapraszajcie tych osób, no i tak was nie przyjmą. Przepraszam, ja tutaj sobie zaklnęłam Skype'a, ale po prostu muszę, bo ja z koleżanką umówiona, okej. Okay. Teraz będę wam wszystko omawiać. Dobra, już zamknięte. E, ta bluzka. E, ja ją sobie wzięłam na początku, chociaż i tak wiedziałam, że zaraz wszystko to się pozmienia. E, to jest sukienka... Um, sukienka po prostu. Um, chyba z zeszłej kolekcji. To jest e, od stroju jednorożca. E, to jest od koleżanki. Znaczy, to sobie kupiłam ten cały zestaw, zaraz wam go pokażę. <coughs> Przepraszam, że będę wam tak kaszleć. E, to jest od mojego pierwszego stroju, to jest kucykowe, to są spodnie od e, tamtej e, różowej bluzki. To są buty z początku, to są te do tego stroju. E, buty są te do wiecie czego, a te buty są chyba do e, stroju kucyka. Boże, strój kucyka. <laughs> Nieważne. Magda wyszła. E, dobra, no mam czapeczkę Mikołaja, mm, gumę. Czekaj, to coś się stało. Okej, jestem. Tak to mnie poszłam. E, to jest guma dla V I P-a. To nie jest taka, wiecie, dla nie V I P, która była ostatnio. Mm. <clears throat> To jest ta brzydka apaszka. E, to są te okularki. Znaczy, to są te e, kuleczki. E, to jest aureolka. Tutaj jest taki makijaż rozmazany, kolczyki, okulary takie różowe, to jest do tamtego i to jest do tamtego i to jest do tamtego różowego, to jest też do, do różowego, to jest do różowego aureolka też i to. E, to jest kucykowe, a to jest właściwie do wszystkiego. <sighs> To jest na początku, to miałam z początku, a to jest do tego. Dobrze, to to włosy. Włosów chyba mam najwięcej, znaczy akcesoriów mam najwięcej, ale z tych, z tych wszystkich tutaj akcesoria, no to wiadomo, tam nie trzeba ich nawet zakładać. E, te włosy są od kucyka, te są od koleżanki, te sobie po prostu kupiłam i te też. E, te są od tego, z tej sukienki, a te miałam też na początku. To co ja tak gadam i gadam. A to już mam siedem minut. Zaraz będziemy kończyć. Ale e, pokażę wam dziewczynę, której nie można zapraszać. Ona mi ukradła konto na e, Oli Coli Moli. Szybciej. Please. Please, szybciej. E, ukradła mi nawet rzeczy. Nieważne. O Jezu. Co? Czekajcie. E, cięcie. Chcę to sobie po prostu przeczytać. E, Okej, znalazłam ją. <clears throat> To jest ona, Bunda pięć siedem osiem. Szybko, szybko, szybko. E, Skype. O, dzisiaj jeszcze, jeszcze tylko biedna jest w ogóle. O, o, o. Tak zauważyłam, że mam czarne brwi. O, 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 o. To moja koleżanka jej się wkradła na konto. Tak, to jest Ewa. Znała się ze szkoły. Nie chcę się jej znać. Dobra, co? Ech, Skype. Dobra, jest osiem minut. Ja już kończę. E, całuski dla wszystkich. Pa, pa!